Стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии в стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Niepokoje w Polsce. Komentuje profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Wydarzenia grudniowe w Polsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku mają swoje różne korzenie i różne przyczyny. Wśród nich nie sposób nie dostrzec czegoś, co popularnie w języku publicystycznym, prasowym określa się jako rękę Moskwy. Oczywiście nie były to czasy już, w których to w Moskwie zapadała jednoznaczna decyzja co do odwołania i mianowania nowego sekretarza Partii Komunistycznej w jednym z K D L-ów. Ale z Moskwą i jej zdaniem musiano się liczyć i bez jej zgody, bez jej imprimatur nic nie mogło się stać, nic nie mogło się odbyć. Należy zadać zatem pytanie, czy Związek Sowiecki zadowolony był z Władysława Gomułki. Odpowiedź tu nie jest do końca prosta i nie jest do końca jasna. Gomułka nie miał pełnego zaufania w Moskwie podczas pierwszego wzlotu swojej politycznej kariery. W pięćdziesiątym szóstym roku Chruszczow omal nie wprowadził przecież sowieckich czołgów do Warszawy. I wtedy sytuację uratował Gomułka, przekonując go z żarem, miotając błyskawice w oczach, podnosząc głos i waląc pięścią w stół o tym, że potrafi utrzymać to, na czym Sowietom tak naprawdę jedynie zależało, mianowicie gwarancje sojusznicze ze strony Polski, utrzymanie hegemonii przez Polską Partię Komunistyczną. Pierwszy kontakt jednak Chruszczowa z Gomułką, pierwszy polityczny na tym stanowisku, nie był dobry, jako się rzekło. Później było już lepiej. Obaj zaczęli się do siebie przyzwyczajać i chociaż stosunki nie były nigdy kordialne, zbyt różne to były osobowości, rubaszny, lubiący życie z jego uciechami Chruszczow i ascetyczny, chłodny Gomułka, to jednak współpracowali z sobą dobrze. Breżniew, obejmując rządy w sześćdziesiątym czwartym roku, deklarował, że wręcz Gomułka stanie się dla niego wzorem, na którym będzie budował on jako młody stosunkowo działacz, chociaż był w wieku Gomułki, prawdę powiedziawszy, ale młody stażem w ruchu komunistycznym w porównaniu z Gomułką, będzie budował swoją politykę. To oczywiście były czyste deklaracje i wiedział o tym równie dobrze Breżniew, jak i Gomułka. Tutaj różnica charakterologiczna była jeszcze większa. Gomułka z biegiem lat stawał się człowiekiem kapryśnym, coraz bardziej przy tym samowolnym i coraz rzadziej słuchającym jakichkolwiek rad. A te rady z Moskwy płynęły nieprzerwanym strumieniem. Zachęcano go do śmielszej polityki, śmielszych decyzji kadrowych w sensie wymiany kadr politycznych i tak dalej, i tak dalej.
Gomułka je po prostu lekceważył, chował je ad acta. W efekcie w siedemdziesiątym roku Breżniew był już z pewnością przekonany i w ogóle całe kierownictwo sowieckie o potrzebie zmiany lidera w Polsce, ponieważ było widać gołym okiem, że do walki o władzę szykują się dwie potężne frakcje, frakcja generała Moczara i frakcja Edwarda Gierka. Sowieci postanowili wtrącić tutaj swoje trzy grosze. Niezadowolenie Gomułką w sposób dyskretny, ale wyrażane już od pewnego czasu. Teraz należało poprzeć jego możliwie najlepszego następcę. Wybór był trudny, bowiem Moczar, agent sowiecki w okresie wojny, potem, zwłaszcza w końcowym okresie działalności partyzanckiej, zaczął mieć niejako po części, w pewnym zakresie, tak by to można było powiedzieć, na pieńku z dotychczasowymi mocodawcami. Gierek z kolei był terra incognita, ale miał bardzo niebezpieczny z punktu widzenia Moskwy element w życiorysie, wieloletni pobyt za granicą. Co prawda w szeregach partii komunistycznej, ale jednak na owym zgniłym zachodzie. Bojąc się jednak pewnego nacjonalizmu Moczara, Sowieci wybrali ostatecznie Gierka, postawili na Gierka.
Towarzysze i obywatele, rodacy, w dniu dzisiejszym Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej powierzył mi obowiązki pierwszego sekretarza. Zwracam się więc do Was w imieniu partii. Zwracam się z gorącym apelem do wszystkich polskich robotników, do wszystkich ludzi pracy. Wyciągnijmy razem wnioski z bolesnych doświadczeń ostatniego tygodnia.
Jest rzeczą może mało znaną, historycy nie zbadali tego zagadnienia, ale problemem o kapitalnym znaczeniu jest aktywność dyplomatów sowieckich na wybrzeżu w lecie i wczesną jesienią tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Bardzo interesująca jest postawa na przykład załóg remontowanych w stoczniach sowieckich statków, załóg szkieletowych, kadłubowych, które znajdowały się na pokładach. Bardzo przyjazna wobec strajku robotników Trójmiasta. Powtórzyło się to zresztą w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Innymi słowy, były pewne elementy, które pozwalałyby wskazywać na zrozumienie sytuacji, przewidywanie scenariusza wydarzeń i dokonanie trafnej ocezy czy postawienie na dobrego konia w wyścigu o władzę, który nastąpił po obaleniu Gomułki. Tu jeszcze jeden element tej łamigłówki bardzo istotny.
Breżniew, podobnie jak wcześniej Chruszczow, w sposób stanowczy, aczkolwiek etapami, zaczął eliminować kadry swojego poprzednika, także kadry związane z nim w krajach demokracji ludowej. Tak czy inaczej, więc nie tylko z racji wieku, nie tylko z racji reakcji, jakie wzbudzał, nie tylko wreszcie z racji pewnego bagażu politycznego, który dźwigał, Gomułka był politykiem nierokującym nadziei na przyszłość w siedemdziesiątym roku i konsekwencją tego stało się obalenie go z przyzwoleniem Moskwy. Bo przypomnijmy, że w momencie dramatycznym, kiedy zwrócił się do Moskwy o pomoc, przynajmniej pomoc polityczną, pomoc moralną, Moskwa mu tej pomocy nie udzieliła. Więcej, rekomendowała Polakom powzięcie takich decyzji, jakie podjęto, to znaczy odsunięcia stopniowego Gomułki od władzy i powierzenia pełnienia jego funkcji Edwardowi Gierkowi. Co oczywiście wcale i bynajmniej nie znaczy, że Gierek był na przykład w przeciwieństwie do Gomułki sowieckim agentem, bo wydaje się, że tym agentem sowieckim nie był.
Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy.
Program pokoju. Właśnie tak, programem pokoju nazwali komentatorzy referat Leonida Breżniewa na dwudziestym czwartym Zjeździe Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. W sprawach wewnętrznych referat wytycza bowiem kierunki dalszego poważnego wzrostu stopy życiowej radzieckich obywateli. W sprawach międzynarodowych wysuwa między innymi nowe, konkretne propozycje dotyczące problemów rozbrojenia. Postulaty wysunięte na dwudziestym czwartym Zjeździe K P Z R bliskie są krajom całego obozu socjalistycznego. Dał temu między innymi wyraz Edward Gierek, mówiąc w swoim moskiewskim wystąpieniu o współpracy naszych partii, rządów i społeczeństw.
Tak jak inne bratnie partie, my, polscy komuniści, uważamy za swój naczelny obowiązek służbę interesom ludzi pracy naszego narodu, zapewnienie naszej ojczyźnie warunków pokojowego życia i wysokiej dynamiki socjalistycznego rozwoju. Ale właśnie dlatego, że gorąco miłujemy nasz kraj i nade wszystko pragniemy dla niego pomyślnego rozwoju, byliśmy i zawsze pozostaniemy niezłomnymi internacjonalistami, szczerymi rzecznikami jedności państw socjalistycznych i partii komunistycznych. Idziemy wspólną drogą wespół z innymi bratnimi narodami krajów socjalistycznych w wielkim pochodzie sił socjalizmu, wolności narodów i pokoju. Będziemy zawsze razem z wami, polscy komuniści, z komunistami radzieckimi. Naród polski z narodami kraju Rad.
Reasumując, można powiedzieć, że Gierek tym różni się od Gomułki, iż chociaż obaj nie byli sowieckimi agentami, to przecież Gomułka obejmował władzę z woli, z inspiracji narodu, a właściwie przeciwko wytycznym Kremla. Gierek odwrotnie, naród pozostawał w sprawie następcy Gomułki dość obojętny. Gierek nie był politykiem na tyle znanym, aby kogoś jego nominacja ewentualnie poruszała. Natomiast inspiracja, pomoc Kremla były widoczne. I Gierek wkrótce stał się ulubieńcem sfer kremlowskich, a szczególnie Breżniewa.